Spędza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Poseł Andrzej Halicki zabierze głos, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałbym zacząć od cytatu pierwszego zdania pani przewodniczącej Kruk, która powiedziała, iż dominuje stan hipokryzji w tej Izbie. Otóż ja chciałem się zgodzić z panią poseł Kruk, ponieważ rzeczywiście szczytem hipokryzji jest mówienie o obronie wolności mediów wobec tego, co ma miejsce dzisiaj, czyli kompletnego ich upartyjnienia. Szczytem bezczelności i szczytem hipokryzji jest mówienie o trosce o finanse w momencie, kiedy instytucje te mają właśnie środków coraz mniej, a więc trzeba znaleźć inne źródła finansowania, a szastanie pieniędzmi za prezesury Urbańskiego i prezesury Wildsteina znamy wszyscy, ta szklana wieża jest tego symbolem, odprawy dla dyrektorów i innych pracowników. Szczytem hipokryzji jest mówienie i troska o dbałość o dziennikarską rzetelność wtedy, kiedy dziennikarze byli wyrzucani za niezrealizowane wywiady i inne niezrealizowane polecenia politycznych dysponentów mediami. Mówicie państwo publicznymi, mówcie po imieniu partyjnymi, bo do takiego stanu doprowadziliście. Jeżeli się... Tak jest, bo żeby krytykować, to nie wystarczy wiedza i coś tam, coś tam, tylko trzeba w pracach podkomisji uczestniczyć, że posłużę się innym cytatem pani przewodniczącej.
Panie pośle, czas się kończy.
I to moje pytanie, Chciałem zapytać, w ilu posiedzeniach podkomisji, których było kilkanaście i kilkanaście dni bardzo intensywnej pracy, brali udział przedstawiciele PiS-u, którzy zgłaszali swoje poprawki. Ile tych poprawek wobec kilkunastu pytań zadanych tutaj zostało przekazane podkomisji? Czy pani przewodnicząca Kruk, pan Dziedziczak, którzy byli delegowani przez nas, brali udział w pracach nad tą ustawą?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Elżbieta Rafalska, klub Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku.